Cześć, siemanko, z tej strony Kapitan Psikus, a to jest poradnik, jak zrobić portal do Netheru. A więc, no dobra, to bierzmy się do roboty. Kopiemy... Lol. Dobra. Kopiemy 4 kratki w ziemi. Raz, dwa, trzy, no, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze jest. Zapełniamy je obsydianem. I 4 kratki w górę tak samo z tym obsydianem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Musicie po prostu robić dokładnie to, co ja. Teraz łączymy to ze sobą. I w lewy dolny róg zapalamy ten portal zapalniczką. No i proszę. Już mam taki portal do Netheru. A teraz pokażę, jak zrobić ten obsydian cały. Jeszcze taka jedna informacja, że ten obsydian da się wykopać tylko diamentowym kilofem, ponieważ innymi się po prostu nie da tego wykopać, no i cóż. Dobra, to tutaj sobie i musimy mieć do tego lawę. No, lawę można znaleźć w jakichś tam kopalniach, różnych jaskiniach i tak dalej. Zalewamy lawą i zalewamy to wodą. No. <laughs> O, i proszę. Widzicie? Tutaj już mamy obsydian i tak jak mówiłem, możemy go tylko wykopać diamentowym kilofem. Oj, małe klatki są. I chciałem jeszcze powiedzieć, że zapalniczkę można zrobić z flintu i z żelaza, tego przetopionego, nie z rudy żelaza, tylko z przetopionego. Także cóż, no to ja dziękuję i no, to cześć!